Tworzenie aplikacji do edycji danych. W filmie zostaną zaprezentowane przykładowa aplikacja edycyjna, konfigurowanie aplikacji edycyjnej. Oto przykład aplikacji mapowej do edycji danych przestrzennych użytkownika. Przedstawia rozmieszczenie boisk na terenie województwa małopolskiego. W oknie informacyjnym umieszczono krótką instrukcję dotyczącą edycji i dodawania obiektów. Aplikacja umożliwia wyszukiwanie adresów. Ikona plusa pozwala na dodanie nowego obiektu. Jedną z opcji zdefiniowania położenia obiektu jest zaznaczenie punktu na mapie. Następnie należy uzupełnić niezbędne atrybuty. Po wprowadzeniu danych wystarczy wybrać przycisk Zapisz. Nowy obiekt zostanie dodany w aplikacji. Możemy go zidentyfikować w celu weryfikacji poprawności wprowadzonych informacji. Wybierając przycisk Edytuj, możemy zmienić położenie obiektu. Zmiany zawsze potwierdzamy przyciskiem Zapisz. Położenie obiektu zostało zaktualizowane. Mamy również możliwość zmiany atrybutów opisowych obiektu. Poza wyszukiwaniem adresów w aplikacji skonfigurowane zostało wyszukiwanie obiektów. Po wpisaniu szukanej frazy w wyszukiwarce na liście wyników pojawiają się obiekty spełniające wymagania zgodnie ze zaindeksowanymi polami. W tym przypadku widzimy trzy obiekty. Z poziomu identyfikacji mamy także możliwość usunięcia obiektu. Przy ponownym wyszukiwaniu na liście obiektów pojawią się tylko dwa obiekty. Pokażemy teraz na przykładzie aplikacji z boiskami, jak samodzielnie skonfigurować własną aplikację mapową. Zaczynamy od wybrania ikony plusa w menadżerze zasobów, a następnie opcji Nowa mapa. W nowej karcie przeglądarki otwiera się studio aplikacji mapowej, które za pomocą zakładek położonych w górnej części okna przeprowadzi nas przez etapy tworzenia aplikacji mapowej. Na początek w zakładce Dane referencyjne z menu bocznego możemy włączyć opcję wyszukiwania danych referencyjnych. Z listy usług możemy wybrać na przykład adresy. Następnym krokiem będzie dodanie i konfiguracja danych użytkownika. W celu dodania danych wybieramy drugą ikonę od góry. Zaznaczamy warstwę i klikamy przycisk Wybierz i przejdź do konfiguracji. W oknie mapy oraz na liście danych użytkownika pojawiła się wybrana warstwa. Po zaznaczeniu jej na liście panel boczny staje się bardziej rozbudowany. Pojawiają się tu parametry warstwy możliwe do konfiguracji. Na początek możemy zmienić domyślną symbolizację, wybierając ikonę pędzla. Opcja Rodzaj znacznika, grafika rastrowa umożliwia zaimportowanie własnego symbolu.
W zakładce Symbol wybieramy plik z komputera. Zaimportowany symbol pojawia się na końcu katalogu symboli. W związku z dużą ilością punktów możemy dla warstwy zastosować funkcję klastrowania dostępną z głównego poziomu symbolu. Klastrowanie polega na grupowaniu obiektów. Im większy klaster, tym więcej obiektów znajdujących się w danym obszarze. Pozwala to na bardziej przyjazny odbiór prezentowanych danych. Aby móc edytować dane w aplikacji, należy włączyć opcję edycji, która znajduje się pod ikoną ołówka. Określamy zakres dostępnej edycji poprzez zaznaczenie wybranych opcji. Następnie włączamy wyszukiwanie i identyfikację dla warstwy. Określamy widoczność atrybutów w oknie identyfikacyjnym. W zakładce Funkcje wybieramy pozostałe, ogólne funkcje dostępne w aplikacji. Może to być funkcja lokalizacji lub informacja, gdzie możemy umieścić instrukcję obsługi aplikacji. Kolejnym etapem jest konfiguracja ogólnego wyglądu aplikacji. W tej sekcji możemy określić rozmieszczenie wybranych funkcji lub wygląd logo czy nazwę aplikacji. Zakładka Właściwości umożliwia określenie zasięgu startowego aplikacji. Ostatnim krokiem jest zapisanie aplikacji. Należy wypełnić niezbędne metadane, nazwę i opis zasobu. Dodatkowo można wybrać słowa kluczowe. Opcja Zapisz i uruchom zapisuje zmiany i pozwala na weryfikację gotowej aplikacji w nowym oknie.